Witajcie obywatelki, obywatele, to my, Bojan Stanisławski, Maciej Wiśniowski. Kłaniamy się na posterunku, jak zwykle codziennie, prawie codziennie.
Dzień dobry, witam.
Ja chciałbym od razu tutaj przeprosić za pewne drobne przesunięcia organizacyjne, które tam następują, no dlatego że ja jestem właśnie na urlopie, jak widać tutaj za mną jest fragmencik, tak się ustawiłem, żeby było widać trochę morza. Jestem na rodzinnych wakacjach, Maciej jeszcze w pracy, ale staramy się tutaj właśnie z obowiązku dziennikarskiego, no, z poczucia obowiązku i no, z poczucia misji, można rzec, staramy się codziennie przyglądać się najważniejszym zjawiskom w Polsce i na świecie. I dzisiaj, jak Maciej już zapowiedział w poprzednim naszym odcinku, opowiemy o takiej kwestii, na którą polskie media kompletnie nie zwróciły uwagi.
Otóż to, chciałem zaznaczyć, że 5 lipca odbyło się dwudniowe posiedzenie Biura Koordynacyjnego Ruchu Państw Niezaangażowanych.
No to kto to wiedział, że to jeszcze istnieje? Popatrz.
Właśnie tym, <laughs> którzy mają mniej lat niż ja, czyli mnóstwie ludzi, bo do mnie teraz wszyscy są młodsi, zdaje się. Chcę przypomnieć, że Ruch Państw Niezaangażowanych był swego czasu dość ważnym graczem życia międzynarodowego. W 1979 roku na przykład na czele tego ruchu stanęła Kuba. Ja wtedy byłem w Hawanie, czystym przypadkiem oczywiście, kiedy był szczyt krajów niezaangażowanych. Przemówienie Fidela, które oglądałem, mało zresztą z niego rozumiejąc, ale na szczęście potem mi przetłumaczyli, które ja oglądałem to w Varadero, takim podhawańskim pięknym miejscu wypoczynkowym. Przemówienie Fidela wtedy było, jakby to powiedzieć, wstrząsnęło opinią publiczną. Doskonale powiedziane, rozstawił akcenty, nazwał imperializm imperializmem, pokazał światu, do czego on zmierza. Prorocze były te słowa. Potem rzeczywiście trochę ten ruch, jakby to powiedzieć, zniknął. W 2019 roku na czele Ruchu Państw Niezaangażowanych stanął Azerbejdżan. I to był pierwszy sygnał, który pozwalał myśleć, że coś się może zmienia i że trzeba jednak na ten ruch patrzeć. I oto 5 lipca, jako się rzekło, odbyło się to posiedzenie biura, które przygotowuje szczyt państw niezaangażowanych. I prezydent Azerbejdżanu Ilham Alijew, przypomnę też, że to jest absolwent moskiewskiego MGIMO, czyli Moskiewskiego Państwowego.
Czyli w polskim Ministerstwie Spraw Zagranicznych już by nie mógł pracować.
Już by nie mógł niestety pracować, <laughs> tak, to tam, ale tam czuwają wszyscy.
Niestety. Minął się z taką ścieżką kariery. Patrz.
Miną się. No teraz, ale teraz może są mniej zajęci, bo muszą zlustrować ileś tysięcy urzędników, bo weszła ta ustawa, o tym pogadamy następnym razem, bo to już coś nieprawdopodobnego. Będą lustrować. My w 2023 roku, czy ktoś nie współpracował z komunistami do roku 1989, błagam cię, bo ja, no, nasze państwo jest słowo ci daję,
Macierewicz się za to zabiera też, czy tym razem ktoś inny?
nie wiem, nasze państwo jest wycięte z komiksu, <laughs> słowo daję, a i to papier, na którym ten komiks był wydany, był dość pośredniego gatunku, słowo honoru.
Być może toaletowy, no.
No dobrze, wróćmy do ludzi poważnych, rozumiesz, czyli do prezydenta Azerbejdżanu Ilhama Alijewa, który, to było to biuro koordynacyjne, ta rada to było na poziomie ministrów spraw zagranicznych, ale pan prezydent Azerbejdżanu uznał za stosowne wystąpić na tymże posiedzeniu.
Alijewa.
I muszę Państwu powiedzieć i Tobie też, tak ostrego ataku na Francję ja nie słyszałem już dawno. Z ust, no, jakby to powiedzieć, prezydenta kraju, na który my być może nie zwracamy uwagi, ale który zaczyna być nieźle rozgrywającym, a to już było po raz pierwszy widać od wojny ormiańsko-azerskiej. I teraz widać to coraz bardziej. Ale przejdźmy do rzeczy. Ja postaram się zacytować, jeśli będą chropowatości w tłumaczeniu, bardzo przepraszam. Francja, kłamliwie pozycjonująca siebie jako obrończynię praw człowieka i prawa międzynarodowego, w dalszym ciągu ingeruje w wewnętrzne sprawy innych krajów. Niedawne wyprowadzenie francuskich wojsk z Mali i Burkina Faso po raz kolejny zademonstrowały, że oburzająca polityka neokolonializmu Francji w Afryce ponosi klęskę. Niestety Francja w dalszym ciągu próbuje rozwiązać tą, znaczy narzucić tą haniebną praktykę na południowym Kaukazie, popierając ormiański separatyzm w regionie w Karabachu. I próbuje wykorzystać geopolityczną rywalizację, aby narzucić kolonialną politykę wschodu, znaczy na wschodzie i zaznaczyć tam swoje wojskowe wpływy. To, tak jak mówię, Polska w ogóle się nie zająknęła, nie wiem jak było w zachodnich mediach, ale to jest Ze strony tego kraju w tej sytuacji to jest policzek dla Macrona. Jeśli Państwo pamiętają, a na pewno pamiętają, Macron na początku i całkiem jeszcze niedawno w konflikcie ukraińskim próbował siedzieć okrakiem na dwóch stronach barykady. Z jednej strony przekazuje Ukrainie rakiety dalekiego zasięgu, z trzeciej, a z drugiej jeździ, znaczy próbuje dzwonić do Putina i pokazywać się jako ten człowiek, który załatwi pokój na Ukrainie. Nic mu z tego nie wychodzi oczywiście.
A wcześniej mówił, że NATO jest w stanie śmierci mózgowej.
Tak, w stanie śmierci mózgowej, a jednocześnie, kiedy mówi o prawach człowieka, o tym, żeby wystrzegać się przemocy, na ulicach jego własnego kraju dzieją się rzeczy, których prawa człowieka są po prostu deptane codziennie, brutalnie i krwawo na dodatek. Jak teraz Alijew jeszcze mu wygłosił wprost, personalnie, co on myśli o nim, jego neokolonialnej polityce, która rzeczywiście jest neokolonialną polityką w dalszym ciągu, to myślę, że to jest cios i należy z zainteresowaniem oczekiwać kolejnego zjazdu państw niezaangażowanych, ponieważ myślę, że wtedy nastąpi próba rozliczenia się właśnie z neokolonializmem kolektywnego Zachodu. I to może być bardzo mocne uderzenie. Ja tylko jeszcze dodam, zanim cię dopuszczę do głosu, niedawno Azerbejdżan podpisał kolejne porozumienie z Iranem i nastąpiło poważne zbliżenie między Azerbejdżanem a Iranem, co znaczy, że tworzy się nowe centrum w tym regionie. I dodam jeszcze, że na bodajże 50 miliardów czy 5 miliardów, cholera, nie pamiętam, duży kontrakt Azerbejdżan podpisał na dostawę broni z Izraelem. Otóż tak to wygląda i rośnie nam gracz na południowym Kaukazie, który ma ambicje również wpłynąć na sytuację na Bliskim Wschodzie. Radzę się temu przyglądać i nie lekceważyć.
To polskie media, żeby tego nie lekceważyć, to najpierw tam polska opinia publiczna, czy ewentualnie polski komentariat zawodowy, no to musieliby się najpierw o tym dowiedzieć. Nie, podejrzewam, że większość ludzi, którzy tutaj aktywnie uczestniczą, popierając w kościele, znaczy w kościele Prawa i Sprawiedliwości albo w kościele antyprawa i Sprawiedliwości, to być może nawet nie wiedzą, gdzie Azerbejdżan leży i w ogóle jaką spełnia funkcję w regionie, a już o wojnie jakiejś z Armenią, no to może słyszeli, ale na pewno nie wiedzą, o co chodzi i już na pewno nie są w stanie dojść do prostego bardzo wniosku dla każdej osoby, która interesuje się zagadnieniami historii albo stosunków międzynarodowych w minimalnym choćby stopniu, że jest to jedna z tragedii, jedna z wielu tragedii, które są skutkiem rozpadu Związku Radzieckiego, który Polacy oczywiście mają obowiązek kochać, to znaczy rozpad Związku Radzieckiego i nienawidzieć samego Związku Radzieckiego, no tak to po prostu jest.
Jak to było tam w samych swoich, że ty masz obowiązek to kargulowe plemię nienawidzieć, czy coś takiego, nie? No i to wystarczyło za cały argument, no to mniej więcej.
Tak, jakoś, tak.
To mniej więcej na tym się opiera właśnie uczestnictwo Polski w stosunkach międzynarodowych. Albo tak jak ty mówiłeś o tym, że tam jakieś dzieci krzyczały do ciebie łysy, łysy z balkonu i potem się chowały, gdy na nie spojrzałeś. No to taki mniej więcej tutaj mamy poziom. No więc nic dziwnego, że w tych okolicznościach no nie mieliśmy okazji zauważyć wielu poważnych rzeczy. Nawiasem mówiąc, jeżeli chodzi o rozgrywającą się wojnę na Ukrainie, to też trzeba sobie to otwarcie powiedzieć, że to jest tragedia, to jest katastrofa pod każdym względem, której wynikiem, przepraszam, która jest rezultatem rozpadu Związku Radzieckiego. I nie wiadomo, co nas jeszcze czeka w związku z tym. I prezydent Putin oczywiście miał rację, mówiąc, że największą tragedią świata był rozpad Związku Radzieckiego. Warto jednak tutaj zwrócić uwagę na to, ponieważ wszyscy się często powołują na to, przepraszam, otwieram taki mały nawias, ale naprawdę warto o tym powiedzieć, bo wszyscy się często powołują na to, zwłaszcza nawiasem mówiąc polska lewica, która w ogóle, znaczy nie wiem czy zwłaszcza, ale widziałem, jak ona się powołuje, co wydało mi się kuriozalne i groteskowe w jakiś mroczny sposób, że polska lewica mówi o tym, że prezydent Putin tutaj właśnie, teraz nie, ale to w przeszłości było, no, że tu że właśnie, że największą tragedią był rozpad Związku Radzieckiego, gdzie przecież to jest jakaś tam no, część tradycji i historii lewicy ten Związek Radziecki, więc dlaczego to krytykować i dlaczego używać akurat tego sformułowania do krytyki, ale zaraz potem, no właśnie, ale zaraz potem, po tym jak wygłosił tę tezę, to zdanie, to powiedział jeszcze coś, taki uzupełnienie wygłosił, że każdy, kto ma nadzieję na to, że Związek Radziecki powróci, no i tam tutaj była jakiś epitet, już nie pamiętam, że jest głupkiem, czy że nie myśli, no coś takiego.
Bardzo dobry argument. Mhm. Nie, on to powiedział, kto nie tęskni za Związkiem Radzieckim, nie ma serca, a kto liczy, że on wróci, nie ma rozumu.
A, no to okej, no bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. No w każdym razie to było w jednej tutaj wypowiedzianej sentencji, no w związku z tym tu nie ma mowy o tym, nie ma mowy w ogóle o tym, że on chce odbudowywać Związek Radziecki, wręcz przeciwnie, mówi o tym, że każdy, kto o tym myśli, mówił, powiedział o tym, że każdy, kto o tym myśli, no to właśnie ma tutaj nie po kolei prawdopodobnie. Natomiast sprawa upadku Związku Radzieckiego generuje do dziś cały czas patologię. No bardzo, bardzo proszę, no jeżeli będzie to robić cały czas.
I będzie to robić, tak.
Przypominam, że rozpad Związku Radzieckiego właściwie natychmiast skończył się wojną w Gruzji. Znaczy skończył, nie wiem jak to dokładnie sformułować, no zaraz po tym jak rozpad Związku Radzieckiego stał się faktem, to stała się faktem również wojna w Gruzji, no a potem oczywiście Górski Karabach, który tutaj jest przedmiotem no, ustawicznych sporów, w tym sporów, które angażują broń automatyczną i artylerię. No i kończy się to oczywiście śmiercią. Dzisiaj ja zresztą byłem w Armenii w ubiegłym roku i tam widziałem te cmentarzyska, gdzie cały czas, przepraszam, gdzie cały czas tam powiewają flagi, tu patrzą i te cmentarzyska po prostu są rozszerzane. No, jest coraz więcej tych obszarów, które one muszą zajmować. No więc mamy do czynienia z bardzo poważnym procesem, który jest częścią jeszcze poważniejszego procesu, czyli tej historii gromadzenia się i rozwoju różnych raków i patologii po rozpadzie Związku Radzieckiego, ale mamy też no, pewne już tutaj ruchy stabilizacyjne, no dlatego, że jedną z kwestii właśnie na Ukrainie jest to, że no, Rosja musi uporządkować jakoś swoją suwerenność, no i to właśnie się dzieje. I tak samo Azerbejdżan musi uporządkować jakoś swoją suwerenność w ostatecznym rozrachunku i to się również zaczyna dziać. I teraz tak, cały Zachód kolektywny liczył bardzo na to, że te nieporozumienia będą tak drastyczne, że nigdy się nie da osiągnąć żadnego porządku, że to będzie po prostu niemożliwe. I w związku z tym za każdym razem będzie można tutaj ustawić sobie jakiegoś watażkę, a to w Gruzji, a to na Ukrainie, a to w Polsce, a to gdzieś tam w Gruzji i tym sposobem w sytuacji, gdyby Rosja zaczynała wierzgać, no to będzie można ją trzymać w szachu. No więc okazało się, że to nie do końca tak jest. I mało tego, że Rosja robi to, co robi, to jeszcze mamy Azerbejdżan, który też wybija się z jakiegoś powodu, akurat teraz, na państwo, które zdecydowanie będzie no, w tym obozie przeciwników Zachodu. I proszę zwrócić uwagę, że Azerbejdżan jest członkiem ODKB, czyli takiego mini NATO, <laughs> powiedzmy, które tam pod auspicjami Rosji działa, które ma swoje problemy, bo i Armenia tam jest, i Azerbejdżan, no a tutaj występują pewne bardzo poważne problemy, jak już powiedziałem. Natomiast nikt nie zwraca, znaczy nikt nie zwraca, no w Polsce nikt o tym nie pisze, to chcę powiedzieć, uwagi na to, że przecież Azerbejdżan nie jest państwem, oczywiście on próbuje tu załatwić pewne sprawy, ale dlaczego to się udaje? Dlatego, że jest przedłużeniem palca prezydenta Turcji Recepa Tayyipa Erdoğana.
No.
I to daje im wielką dźwignię, dlatego że za nimi stoi gigantyczna moc sprawcza i gospodarcza państwa tureckiego.
Otóż to.
Ja wiem, że oni mają inflację teraz i tak dalej, ale takiego wzrostu gospodarczego, kulturowego, społecznego, no pod każdym względem, cywilizacyjnego wręcz można powiedzieć, to co się zdarzyło w Turcji w ciągu ostatnich 20-25 lat, to żadne państwo na pewno nie uświadczyło, już na pewno nie żadna postradziecka republika. W związku z czym, ze względu na to, że jest poparcie ze strony Erdoğana i że Erdoğan znajduje się no, w pewnych czasem skomplikowanych, jak konstatowaliśmy dwa odcinki temu, relacjach z Rosją, czy w ogóle tym, powiedzmy, kolektywnym niezachodem, <laughs> nazwijmy to w ten sposób, ze względu na to, że ma z nimi jednak no, stabilne, oczywiście problematyczne czasem, ale jednak stabilne i wzrastające relacje, to Azerbejdżan może sobie pozwalać na różne rzeczy. I zastanawiam się, czy nie jest też trochę tak, że ze względu na to, że Erdoğan właśnie wszedł w fazę takich turbulencji, jeżeli chodzi o Rosję, no bo tam ci Azowcy, czy te, tu, prawda, zielone światło dla Szwecji do NATO i tak dalej, to czy to nie jest trochę tak, że żeby uspokoić właśnie, żeby tam się tak nie wściekali na tym Kremlu, to spuścił ze smyczy Alijewa i powiedział, a idź teraz naszczekaj na Macrona.
Nie jest to.
On poszedł i wie, więc a jeszcze dotarły do nas już informacje, o których pisze nawet prasa główna
Mówię ci, to jakaś musi być robota, że jak ty chcesz powiedzieć coś ciekawego, to ci wyłączę, kurczę, tę łączność.
Nurtu na Andelku, prawda?
Czekamy. O, teraz możesz mówić, że co? O których pisze nawet prasa głównego nurtu.
W ramach, o których pisze prasa głównego nurtu. Słychać mnie?
Tak.
Aha. O których pisze prasa głównego nurtu na Zachodzie, że Erdoğan załatwił sobie jakąś gigantyczną pożyczkę od Międzynarodowego Funduszu Walutowego za te tutaj hece, które. No ale zobacz,
Ono masz. Ono masz. Niestety nie jestem. Co się stało? O, jesteś.
coś nam się wykoprytnęło, ale jesteśmy, tak, jesteśmy.
Coś cię wyrzuciło.
Dobra, w każdym razie przepraszam za te techniczne.
Mówiłeś o pożyczce, usłyszeliśmy to, tak jest. Znaczy łączność <laughs> między Azerbejdżanem, czy wzajemny, znaczy wpływ tureckiego prezydenta na Azerbejdżan i ich solidne związki między nimi są faktem i dzięki temu, ale nie tylko dzięki temu. Azerbejdżan jest graczem oczywiście, który jest silny dzięki współpracy z Turcją, ale trzeba pamiętać, że jest to kraj, który ma własne surowce energetyczne, którymi z powodzeniem handluje, między nami mówiąc, właśnie z Iranem. Próbuje też przerzucić to, zaangażować to do Europy i do Turcji. No w każdym razie ma czym grać, mówiąc szczerze.
No tak, i jeszcze dodam tylko, że Turcja z Iranem ma się słabo, a tu Azerbejdżan może pomóc, więc naprawdę Azerbejdżan może się stać tutaj bardzo ważnym podmiotem.
Natomiast tak jest. Bardzo ważnym tym. Natomiast gniewne przemówienie Alijewa pod adresem Francji i Macrona jest w tym sensie zrozumiałe, że Francja próbuje wejść do Armenii, tylko Francja tutaj robi, i Macron osobiście, personalnie, robi pewien błąd. W porównaniu z Azerbejdżanem Armenia jest państwem nieliczącym się w żaden sposób. Nie ma ani mocnej ekonomiki, ani mocnych elit politycznych. Gra nieudolna zresztą, tak, fatalna i tak,
Malutkie terytorium, więcej Ormian żyje w Rosji niż w Armenii. No to...
nieumiejętna gra Paszyniana, próby gry. Najpierw on mówił, wypuścił na ulicę ludzi, żeby krzyczeli precz z Rosją. No to Rosja powiedziała, dobra, no to precz. I natychmiast nad Armenią zawisła groźba właśnie Azerbejdżanu, czyli Turcji. No to oni mają z 1915 roku mają wspomnienia, czym jest dla nich konflikt z Turcją jako taki. To już oni to mają na genetycznym poziomie. W związku z powyższym próby teraz właśnie kolektywnego Zachodu wyciśnięcia Rosji z tego południowego Kaukazu są według mnie szalenie ryzykowną grą, dlatego że albo ten południowy Kaukaz się obleje krwią, co już nieraz bywało, ale jak chodzi o to, że jak to dmuchnie, to odłamki polecą Zachodowi na głowę przede wszystkim. Więc tutaj oni to robią szalenie nieumiejętnie. I Alijew paradoksalnie jest, zresztą ja pamiętam jego spotkania transmitowane z Putinem w trakcie trwającego konfliktu o Górski Karabach i on wtedy rzeczywiście jawił się jako facet, który daleko widział, był no nie to, że koncyliacyjny podczas konfliktu, trudno być koncyliacyjnym, ale w każdym razie mówił, dogadamy się z tym Karabachem, zapewnimy naprawdę Ormianom, wiesz, on rzeczywiście pozycjonował się wtedy w tych wszystkich relacjach, które ja oglądałem, jako mąż stanu. Paszynian przy nim był nieogarniętym jakimś ludzikiem, który został przypadkowo postawiony na tym.
Nie, no to i zresztą no, Armenia naprawdę nie ma szczęścia. No jedna to też, ja pamiętam tę dziwaczną kolorową rewolucyjkę, co wtedy się wydarzyła. Jedna skorumpowana elita zastąpiła drugą.
Tak, no drugą to jest.
No to takie, to jest no, słabo, słabo, tak.
No w każdym razie, a w tym samym <laughs> czasie, skoro jesteśmy przy polityce Zachodu wobec Wschodu, chcę zakomunikować, że Rosja zamyka agencję konsularną w Smoleńsku i
Znaczy Polska zamyka.
oficjalne przekazanie, znaczy w oficjalnym komunikacie brzmi to tak, że zamknięcie ze strony rosyjskiej. Zamknięcie agencji konsularnej RP w Smoleńsku pozwala Rosji przywrócić parytet instytucji konsularnych w obu krajach po tym, jak państwo europejskie, czyli Polska, podjęło nieprzyjazne działania wobec Polski. I no, to jest jasne, tak? Myśmy zamknęli jeden konsulat, oni zamykają drugi, jest równo w porządku. <laughs> No ale teraz jak Polska reaguje na to, co jest oczywistą rzeczą? Ja mówię, myśmy zlikwidowali, to oni zlikwidowali. Można się wzburzać, ale to są fakty, które doprowadzają do pewnego właśnie parytetu. I cóż mówi premier Mateusz Morawiecki? Jeśli dojdzie ostatecznie do tego, że Rosja zacznie likwidować nasze placówki dyplomatyczne, to będziemy również odpowiadali symetrycznie po naszej stronie. A także powiedział, co chwilę trafiają do Polski informacje o różnych agresywnych rosyjskich działaniach dyplomatycznych, o różnego rodzaju prowokacjach. No, przyznasz,
To Morawiecki to jeszcze nie wie, co to są chyba agresywne działania dyplomatyczne.
Bojan, że jeżeli premier mówi takim językiem na tego typu wydarzenie, to naprawdę wystawia sobie fatalne świadectwo jako polityk, ale przede wszystkim wystawia sobie fatalne świadectwo jako człowiek, który no, jak powiedzieć, no, winien choćby fragmentarycznie kształtować politykę zagraniczną nie teraz, znaczy nie tylko teraz, ale również na przyszłość. No, to jest coś nieprawdopodobnego, co oni wyczynują.
No tak, no to znaczy chciałbym się zdobyć na jakiś błyskotliwy komentarz, ale po prostu nie starcza mi, wiesz, jakoś, no, bo to są takie, to jest takie dziadostwo, że no nie wiem, no gdybym był stand-uperem jakimś tam stand-upowcem, nie wiem, jak to się prawidłowo mówi, no to wtedy prawdopodobnie bym tutaj mógł rzeczywiście z rękawa sypnąć jakimś gagiem, ale no Już kiedyś to przywoływałem, jest taki wierszyk Młynarskiego, jak ktoś jest żłób, będzie żłób. To proszę sobie przeczytać, tam <laughs> jest dużo, dużo jest o tym, jak to można to zastosować do rzeczywistości.
Znaczy wiesz, no nieuchronnie nadciąga kolejna nasza rozmowa przy stoliku o polskiej polityce wschodniej. To będzie dlatego przy stoliku, bo to wymaga, jakby to powiedzieć, pewnego szerokiego spojrzenia. Trzeba spojrzeć się na kondycję intelektualną elit po 89, polskich elit po 89.
No najgorsze, że będzie trzeba przeczytać, co napisał Ośrodek Studiów Wschodnich ostatnio.
To będzie męka. Trzeba będzie się zastanowić, jakie były relacje w upływie czasu między nami a wschodnimi naszymi sąsiadami i naprawdę niepodstawowym źródłem będzie film Reset. No gwarantuję Państwu. To jest zbyt, zbyt proste, ale zresztą między nami mówiąc, ja dzisiaj oglądam ten Reset, tam kolejny odcinek.
A oglądasz, bo ja na tych trzech odcinkach się zatrzymałem. O Jezu, już nie mogę, no muszę, tak.
Nie oglądam. I muszę Ci powiedzieć, tak, Tusk miał rację. Tusk miał rację, bo robił coś, żeby Rosję, że tak powiem, nie rozdrażnić albo uwzględnić jej wyraźnie formowane interesy. I co się wtedy działo? Ja wam powiem, co się działo. Nie wybuchła wojna na Ukrainie. A jak tylko Polska i cały Zachód wszedł na ścieżkę i na kurs, żeby nie uwzględniać i żadnych interesów Rosji, które ona, tak jak mówię, wyraźnie formułowała, no to mamy to, co mamy. Także ja mówiąc szczerze, tutaj Tuska popieram wbrew temu, co Cenckiewicz i Rachoń tam wykrzykują biedaki.
Tak, tylko wiesz, tu i mi najbardziej dokucza w tym resecie taka narracja, nie wiem, może ona w tych późniejszych odcinkach się jakoś zmienia, chociaż nie wierzę, bo to wszystko chodzi, bo cały zamysł jest taki, żeby pokazać Tuska jako człowieka, który narzucił błędną politykę całemu Zachodowi. No to ja nie wiem, czy oni w ogóle sobie zdają sprawę, że Tusk po pierwsze nigdy nie miał takiej sprawczej roli, Polska nie jest państwem na tyle liczącym się, żeby ktokolwiek, tak, żeby komukolwiek cokolwiek narzucać.
Może komukolwiek narzucać, jasne.
I tutaj też przychodzi mi do głowy taki wierszyk Wojciecha Młynarskiego pod tytułem Kasjer dupa. To jest też właśnie o tym, co Polska uważa na swój temat. I bardzo proszę sobie przeczytać, nie będę tutaj recytował, ale chcę powiedzieć, że Polska nigdy nie miała takiej sprawczej roli, Tusk nie miał sprawczej roli i w ogóle pomysł taki, żeby opowiadać o Tusku jako człowiekowi, który wpłynął na wolę
Jako demiurg, rozumiesz, tak, tak.
na wolę amerykańskiego establishmentu i wpłynął na to, jaki ma być wektor ich tutaj imperialistycznych różnych działań, to jest pomysł na to również, i taki jest logiczny wywód, że Tusk był człowiekiem wszechmocnym.
Że to jest, w związku z czym oni tak naprawdę w ten sposób, w oczach ludzi oczywiście myślących i inteligentnych, jeżeli ktoś popiera Tuska, ja nie popieram, ale jeżeli ktoś popiera, no to, że właśnie należy na niego głosować, należy go wspierać, bo to jest człowiek, który naprawdę reprezentuje wielką siłę.
Rozdaje karty.
No, tak, tak.
No dobrze, tak to wygląda. Myślę, Bojan, że zakończymy. Odpoczywajcie Państwo, odpoczywaj i Ty w tym gorącu.
Tak, tak.
Spotkamy się w następnym odcinku i dziękuję bardzo. Proszę tylko jeszcze pamiętać o tym, aby subskrybować nasz kanał i wspomagać nas finansowo. Linki do wspomagania finansowego prostego jak podanie ręki są na Buy Coffee, na Patronite są pod filmem oraz jest numer konta, a także wszystkie linki do tego, by nas właśnie szerować i subskrybować, są również pod tym filmem. Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję Ci, Bojan, do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dziękuję.